Nazywam się Piotr Tymochowicz, nagrywam ten materiał z Azji Południowo-Wschodniej. Proszę Państwa, kilka dni temu, właściwie ponad tydzień temu, ujawniłem mordercę Andrzeja Leppera. Najbardziej prawdopodobnego, na co są dowody. I dlatego z takim utęsknieniem czekam na moment, kiedy Zbigniew Ziobro stanie przed, mam nadzieję, niezawisłym sądem. Dlatego, że ma 26 zarzutów, między innymi dotyczących prowadzenia czy kierowania zorganizowaną grupą przestępczą, malwersacji finansowych bardzo wielu. Ale do tego należy dołączyć podejrzenie o popełnienie zabójstwa. I to podwójnego zabójstwa, proszę Państwa, uprzejmie przypominam. Zbigniew Ziobro do dzisiaj nie poniósł żadnej odpowiedzialności za śmierć Barbary Blidy. Przypominam, Zbigniew Ziobro nie poniósł żadnej odpowiedzialności za śmierć Andrzeja Leppera. Dlatego z takim utęsknieniem czekałem na to, aż przede wszystkim Zbigniew Ziobro zostanie aresztowany. Przecież stworzono w Polsce areszty wydobywcze, areszty śledcze. Przecież namiętnie są stosowane wobec zwykłych obywateli, gdzie nie ma żadnych dowodów często, gdzie nawet dochodzenie żadne, śledztwo nawet nie jest prowadzone, a obywatela można aresztować tymczasowo bez żadnego problemu. A więc przestańmy chronić to święte nie krowy, święte bydło i wykorzystajmy te mechanizmy, które sami stworzyli. Sami potworniacy przecież stworzyli mechanizm aresztów wydobywczych. Apelowałem kilka dni temu o to, żeby nie pozwolić Ziobrze wylecieć z kraju, żeby natychmiast go aresztować. No cóż, teraz będzie jakaś zabawa z immunitetem, który już oświadczył Ziobro, że żadnego immunitetu nie będzie się zrzekać. Do ostatniej chwili, kiedy w czwartek, mam nadzieję, Sejm pozbawi go immunitetu. W ogóle te immunitety powinny być zdjęte, bo to właśnie te immunitety wyznaczają święte bydło polskie, chronione i bezkarne w związku z tym. Wszystkie immunitety powinny być zdjęte sędziom, prokuratorom i politykom właśnie. Jak widać, najwięcej przestępców jest wśród polityków prokuratorów i sędziów. I właśnie oni, ci przestępcy, ci bandyci, są najbardziej chronieni immunitetami. No to może w ogóle od razu się udać, kurwa, do najcięższego zakładu karnego pod Łodzią i może wszystkim mordercom tam seryjnym rozdać immunitety. To mniej więcej będzie taki sam efekt. No oczywiście mnie nikt nie posłuchał, oczywiście mój głos się nie liczy. No i co? I mamy to, co przewidywałem. To, co przewidywałem, ja wyraźnie informowałem wszystkich, którzy mnie słuchają, również i polityków, którzy mnie słuchają, że Zbigniew Ziobro planuje drogę ucieczki. Planował to już wcześniej przecież, kiedy symulował chorobę, kiedy wałęsał się po szpitalach. Tak czy owak planował ścieżkę do Ameryki Południowej, planował niezależnie ścieżkę taką tymczasową przed przystań u Orbana na Węgrzech i niezależnie nawet sądował Kambodżę, która, jak wiadomo, nie ma ekstradycji. Proszę Państwa, to są dane bezpośrednio niemal od źródeł. To są dane od bardzo wiarygodnych osób, które mi o tym doniosły. Znam nawet adres posiadłości Ziobry w Ameryce Południowej, niedaleko innego złodzieja Tadeusza Ojca Rydzyka. Proszę Państwa, no i teraz oczywiście jest taki efekt, że chyba nie sądzicie, że Ziobro wróci. Chyba nie sądzicie, że nie będzie miał poparcie całej bandy swojej. No będzie miał to poparcie. Już Kaczyński zapowiedział, że co, ma wrócić, żeby zostać zamordowany? Czyli już tworzą taką aurę fałszywą, że jest niebezpiecznie w Polsce dla Ziobry, że czyhają na niego złoczyńcy, którzy chcą go zamordować. Prawda jest taka, proszę Państwa, że PiS dobrze wie, że Ziobro dysponuje gigantyczną wiedzą, wiedzą o każdym z nich i albo otrzyma wsparcie, albo po nich po prostu, czyli z ich punktu widzenia byłoby lepiej. Będą podtrzymywać go wszelkimi siłami, żeby broń Boże nie wrócił do Polski. Będą robić wszystko, żeby nie wrócił i żeby no, nie był aresztowany, bo nie daj Boże zacznie mówić. Tego się wszyscy boją w PiSie, dlatego będą lansować teraz teorię o rzekomym zagrożeniu dla Ziobry.
No tak to wygląda, natomiast niestety to przewidziałem, jak zwykle zresztą. Nie spodziewam się, żeby Ziobro wrócił. Myślę, że właśnie od teraz rozpoczyna się jego droga bandyckiej ucieczki. Dysponuje tak wielkimi pieniędzmi, że jest w stanie sobie na kilka pokoleń zorganizować życie. Podobnie jak Pol Pot, który uciekał z gigantycznymi pieniędzmi i był w stanie się ukryć długo. No, na szczęście czasy się zmieniły trochę i na szczęście teraz mamy trochę lepszą technologię, także jest szansa, że ktoś w końcu wyśledzi tego bandytę i doprowadzi przed sąd. Natomiast, no cóż, uważam, że będzie presja wywarta w tym kierunku, żeby Orban udzielił wręcz azylu politycznego Ziobrze. Jestem pewien, że tak będzie. Jestem pewien, że ten bandyta nie wróci do Polski. No i dlatego postulowałem, żeby natychmiast go aresztować, żeby nie pozwolić mu wylecieć z kraju, dlatego że to jest one way ticket. To jest podróż tylko w jedną stronę. No i dokładnie tak się wydarzyło. No cóż, będziemy latami teraz ścigać tego zbrodniarza. Być może. Zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Natomiast no cóż, PiS, cały PiS będzie mu pomagać w tym. Będzie pomagać, dlatego że Ziobro to jest bandycka skarbnica wiedzy. I no, pisowcy będą chcieli go albo zabić profilaktycznie, albo nie dopuścić do tego, żeby wrócił. I nie daj Boże, zasłabł w więzieniu, czy stał się słabym miękiszonem i zaczął sypać. To wtedy byłaby tragedia dla nich wszystkich. Nie dopuszczą do tego, tak jak przystało na zorganizowaną bandycką mafię. Dlaczego Jarosław Kaczyński, proszę Państwa, tak przy okazji zachowywał się tak pewnie, buńczuczno, dlaczego tak po chamsku wierzył w odzyskanie władzy? Proszę Państwa, to teraz dopiero wychodzi. Teraz dopiero się zaczyna mówić o czymś, co mówiłem już w zeszłym roku, proszę Państwa. No, powtórzę. Teraz dopiero to się ogłasza jako wielkie odkrycie dziennikarskie na różnych portalach. To, że Kaczyński miał zbudować z Polski trojańskiego konia dla Unii, bo to jest w interesie Amerykanów, to jest w interesie całej administracji Trumpa. Mówiłem wielokrotnie o tym już rok temu, że PiS był ramieniem Kremla w Polsce, realizował plany Kremla. I to nie było sprzeczne z planami amerykańskimi. Trump przyklaskiwał temu, oczywiście, że tak, dlatego że Polska symbolizuje wspólny interes Rosji i Stanów Zjednoczonych. I głównym wrogiem dla Trumpa wcale nie jest Rosja i nie będzie Rosja. Trump zawsze się będzie chciał układać z Rosją. Natomiast wspólnym celem jest tylko jedno: rozpierdolenie Unii Europejskiej. Dlatego że Trump chce się dogadywać ewentualnie handlowo z każdym z państw oddzielnie, bo każde z państw oddzielnie będzie słabe, będzie przyjmować warunki Trumpa po prostu. A w momencie, gdyby jednak przetrwała i dalej ukonstytuowała się jakaś spójna Unia, no to jest konkurencja nie do zniesienia dla Trumpa. To mu krzyżuje wiele planów gospodarczych. A więc głównym celem Trumpa nie jest pokój między Rosją a Ukrainą. Po co, skoro tam tyle broni jeszcze można sprzedać, a najlepiej jednej i drugiej stronie, najlepiej, w cichym porozumieniu. No przecież tu chodzi o biznes, tu chodzi o handel. Natomiast celem strategicznym jest to, żeby wreszcie zabić Unię Europejską. To jest cel Trumpa i to jest cel Putina, całej jego administracji. I w tym Kaczyński miał właśnie usłużnie pomagać. Dlatego nie był przeciwnikiem Ameryki, będąc ramieniem Kremla. Dlatego, że ten spór, ci wrogowie są wrogami pozornymi, proszę Państwa, co było widać nie tylko na Alasce, ale widać przez cały czas. Tak to wygląda, jeśli chodzi o kulisy tej sprawy. No cóż, mam nadzieję, że jakimś cudem będzie się można jeszcze kiedyś dobrać do Ziobry. Wątpię, żeby to było w najbliższym czasie. Wątpię, bo oto właśnie ogłaszam publicznie, oto właśnie rozpoczęła się wielka ucieczka tego bandyty. Wielka ucieczka, niczym ucieczka Pol Pota, niczym być może planowana ucieczka Adolfa kiedyś. To mamy następnego zbrodniarza, który będzie tymczasowo na Węgrzech, potem się uda do Ameryki Południowej, gdzie jest jego dom, lub będzie szukać gniazdka właśnie w Azji Południowo-Wschodniej, kto wie. Pewnie się o tym dowiem odpowiednio wcześnie, odpowiednio szybko. Dziękuję Państwu za uwagę.